Kilka dni temu noga mi drętwiała jak smok. No ręka to wiecie jaka jest, ale do tego jeszcze noga mi drętwiała. I mówię, czym tu kurczę wymasować? Skurcze złapią. To znaczy łapią cały czas skurcze. Witaminki łykam, ale to mimo wszystko i tak skurcze łapią. I przez przypadek mogłem się w ogóle schylić. I w szafce znalazłem sprzęt, który kilkanaście lat temu dostałem od teściowej. Ja wam pokażę. Taka, taka fajna rzecz. To nie jest żadna reklama ani nic, tylko to gdzieś teściowa kupiła, już nie wiem gdzie, naprawdę nie wiem, w jakim tam sklepie. To się nazywa jakoś tam Apollos czy jakoś. Tak, to wygląda tak, takie kółeczka z takimi garbami. I co ja tym robię? Ja wam pokażę. Ręką, którą mogę jeszcze, nogę tą taką sztywną, masuję. I gdzie, jak tylko mogę. No i tą rękę też masuję. I wiecie, i przynosi to swoje skutki. Pozytywne oczywiście. Także dopóki cokolwiek mogę robić, to staram się pomóc. Kogo ja będę prosił o masaże? Czasami Sylwia, wolontariuszka, którą już znacie, o której mówiłem, masuje mi rękę. Ale Sylwia się jeszcze uczy. <laughs> A ja potrzebuję masażu, to, to dobrze, że ja w ogóle to znalazłem. Także taki sprzęt, jeżeli możecie, czy sobie, czy komuś z rodziny, kto potrzebuje, to kupcie. A komuś, kogo znacie, kumpel, koleżanka, czy ktoś, to polećcie, że są takie sprzęty, jeżeli tylko mogą, to albo sami niech się masują, tak jak u mnie to widzicie, jedną ręką jeszcze jako tako mogę. A jeżeli nie, no to ktoś niech pomaga. No kiedyś to mama mi pomagała, tam ja leżałem, to masowała tym.
A teraz to już nawet nie nagrywam prawie z kuchni, z tego cyklu ku, ku, ojku, przepraszam, <clears throat> kuchnia niepełnosprawnego. Co się okłamywać, zdrowie pada, ja się starzeję i tak to wygląda. Już coraz mniej daję rady robić tak. A w plenerze, kiedy ja film nagrywałem, to chyba pół roku temu, nie ma jak. Ale pamiętajcie o sprzęcie, już nie będę o sobie narzekał. Tak, taki sprzęt do masażu istnieje. Także jeżeli możecie i chcecie, korzystajcie z takiego i kupcie sobie czy komuś. Cześć.